Jelenia Góra to nie tylko mój dom, nie tylko moje miasto, ale przede wszystkim fantastyczne miejsce do trenowania, do uprawiania kolarstwa górskiego i wszelkich innych sportów. Mieszkając tutaj, ja tak naprawdę czuję się, jakbym była cały czas na wakacjach. Tereny na rower są wyśmienite, mogę zarówno wykonać treningi na płaskim terenie, w górach. Wszystkie góry, które otaczają Jelenią Górę, są o innej charakterystyce, więc każdy znajdzie tu coś dla siebie. A wieczorem można przyjść na jeleniogórski rynek, odpocząć w jednej z kawiarenek, zjeść dobrą kolację z przyjaciółmi, napić się lampki wina, później podziwiać wspaniałe zachody słońca z górami w tle. Naprawdę nie ma czego więcej oczekiwać od życia, jak pobyt w Jeleniej Górze. Od dwóch lat Jelenia Góra jest gospodarzem imprezy, mojej imprezy, gdyż jej nazwą jest Jelenia Góra Trophy Maja Włoszczowska M T B Race. Przyjeżdżają do naszego miasta zawodnicy z całego świata. Był mistrz olimpijski Miguel Martinez, była mistrzyni świata aktualna, Kanadyjka Catharine Pendrel i wielu innych zawodników z europejskiej i światowej czołówki. A zawody są jedyne w swoim rodzaju, bo oprócz standardowego formatu olimpijskiego, tak zwanego cross country, czyli prawdziwych górskich zawodów, które odbywają się na terenie Wzgórza Paulinum, mamy także coś wyjątkowego, a mianowicie wyścigi sprinterskie w samym centrum miasta. Przejeżdżamy nawet przez budynek ratusza, uliczkami wokół rynku, startujemy grupami czteroosobowymi, dwóch najlepszych na mecie przychodzi do następnego etapu i tej imprezie towarzyszy naprawdę niesamowity klimat i wielkie emocje. Cieszy się ona powodzeniem zarówno wśród zawodników, jak i kibiców i mam nadzieję, że będzie się rozwijała w dalszym ciągu tak prężnie, jak to miało miejsce w ciągu ostatnich lat. Zapraszam do Jeleniej Góry. Maja Włoszczowska.